Słuchajcie, przewód sobie zrobiłem. Już miałem praktycznie wszystko złożone. Przeniosłem się na tą stronę. Mierzę napięcie, a tu napięcia na przewodzie nie ma, słuchajcie. Na wtyczce 0, więc musiałem to z powrotem rozłożyć. Nie ma faktycznie tutaj napięcia. I na tą stronę secondary nie ma też żadnego napięcia. Pomierzyłem sobie diody tutaj w mostku Gretza. Wszystkie sprawne. Po wtórnej stronie też pomierzyłem diody, też są sprawne. Gdzieś tam ginie napięcie tutaj. I trzeba też zwrócić uwagę, że zobaczcie, jak tutaj jest biegunowość. Minus jest w środku, a plus jest na zewnątrz. Ale ja sobie tutaj to ładnie zalutowałem. Nic nie widać, żeby było upalone. Posprawdzałem tutaj większość tych elementów i znowu zagwozdka. Znowu zagwozdka, nowy ten zasilacz kosztuje w przedziale między 100 a 140 zł. Będę rozmawiał z klientem, czy będziemy to naprawiać, czy lepiej kupić nowy, niewysłużony zasilacz, bo tutaj no znów czas poświęcę, elementy włożę i chyba że po prostu jakąś tutaj dobrą i skuteczną diagnostykę poprowadzę. To za wiele elementów nie ma. Na transformatorze nie ma zwarcia tutaj na tym transformatorku. Napięcie tutaj mamy. Jeszcze sobie tutaj zmierzę dokładnie, ale no znowu ząg. Znowu ząg. Ja myślałem, że to już tutaj mogło być tak, że ten przetarty przewód spowodował zwarcie i się zasilacz tutaj gdzieś się coś tutaj uwaliło po tej stronie. I jeszcze to posprawdzę. Ale pytam klienta, czy co robimy, bo żeby czasu nie tracić, także no co, do dzieła.